Cześć wszystkim. W dzisiejszym filmie przyjrzymy się bliżej Toyocie GR Supra 2024. Omówimy jej cenę, specyfikacje i dane techniczne. Zaczniemy od ceny. Toyota GR Supra 2024 jest dostępna w dwóch wersjach, 3.0 i 3.0 Premium. Cena wersji 3.0 zaczyna się od 279 900 zł, a wersja 3.0 Premium kosztuje od 319 900 zł. Następnie przejdziemy do specyfikacji. Toyota GR Supra 2024 jest napędzana przez 3-litrowy silnik rzędowy o 6 cylindrach, który generuje 387 koni mechanicznych i 500 Nm momentu obrotowego. Silnik jest połączony z ośmiobiegową automatyczną skrzynią biegów, która przenosi moc na tylne koła. Wreszcie przyjrzymy się danym technicznym. Toyota GR Supra 2024 przyspiesza od 0 do 100 km na godzinę w 3,9 sekundy i osiąga prędkość maksymalną 250 km na godzinę. Samochód ma również doskonałe prowadzenie i właściwości jezdne. Jeśli jesteś zainteresowany Toyotą GR Supra 2024, koniecznie obejrzyj ten film. Cena. Zaczynamy od tego, co najbardziej interesuje wielu z Was, ceny. Toyota GR Supra 2024 w wersji podstawowej startuje od 279 900 zł. To sporo, ale trzeba pamiętać, że mówimy o aucie sportowym o wysokich osiągach. Wersja premium, która oferuje więcej wyposażenia, kosztuje 309 900 zł. Specyfikacja. Teraz przejdźmy do specyfikacji. Pod maską Toyoty GR Supra 2024 pracuje 3-litrowy silnik R6 o mocy 340 koni mechanicznych i momencie obrotowym 500 Nm. Przyspieszenie od 0 do 100 km na godzinę zajmuje 4,3 sekundy, a prędkość maksymalna to 250 km na godzinę. Dane techniczne: silnik 3.0 R6, moc 340 km. Moment obrotowy 500 Nm, przyspieszenie 0 do 100 km na godzinę 4,3 s, prędkość maksymalna 250 km na godzinę, skrzynia biegów ośmiobiegowa automatyczna, napęd na tylne koła. Wyposażenie w standardzie Toyota GR Supra 2024 oferuje bogate wyposażenie, w tym 19-calowe felgi aluminiowe, sportowe fotele kubełkowe, system multimedialny z ekranem dotykowym, klimatyzację automatyczną, system audio JBL. Wersja premium dodatkowo oferuje adaptacyjne zawieszenie, system audio premium, Head-up display. System nawigacji. Podsumowanie. Toyota GR Supra 2024 to samochód sportowy dla wymagających kierowców. Oferuje doskonałe osiągi, precyzyjne prowadzenie i bogate wyposażenie. Cena może wydawać się wysoka, ale trzeba pamiętać, że mówimy o aucie o wyjątkowym charakterze. Dodatkowe informacje. Toyota GR Supra 2024 jest dostępna w 8 kolorach nadwozia. Samochód objęty jest 3-letnią gwarancją producenta. Możliwe jest skorzystanie z finansowania fabrycznego. Zachęcam do obejrzenia pełnego testu Toyoty GR Supra 2024 na naszym kanale. Toyota GR Supra 2024 to samochód sportowy, który przeszedł kilka znaczących zmian w porównaniu do poprzedniego modelu. Najważniejsze z nich to nowy silnik. Wersja 3.0 została zastąpiona przez 3.5-litrowy silnik V6 o mocy 382 km i momencie obrotowym 475 Nm. Ulepszona skrzynia biegów. Ośmiobiegowa automatyczna skrzynia biegów została ulepszona, aby zapewnić szybsze i płynniejsze zmiany biegów. Nowe opcje kolorystyczne dostępne są.